Panie, jest 25 grudnia. Dzisiaj jednak pochylimy się nad wczorajszym Twoim słowem. Z braku czasu nie mogłem nagrać tego filmiku, ale nie chcę też robić dziur w tej liturgii, w tym schemacie, który sobie założyłem, więc proszę Cię, Panie, daj nam to słowo jeszcze raz przeżyć z niedzieli 24 grudnia, z czwartej niedzieli Adwentu. Podsumować jakoś ten Adwent, jak go przeżyliśmy, w jaki sposób go odkryliśmy siebie, swoje słabości, swoje niedoskonałości, jak możemy Tobie zaufać, jak możemy Tobie dać się prowadzić, jak możemy pozwolić Tobie, byś do nas przychodził, byś do nas się zbliżał, tak jak Ty tego chcesz. Otwórz nas, Panie, na Twoje słowo. Pozwól nam w nim wzrastać, temu słowu w nas i nam razem z tym słowem. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czytanie z drugiej księgi Samuela. Gdy król Dawid zamieszkał w swoim domu, a Pan poskromił dookoła wszystkich jego wrogów, rzekł król do proroka Natana: Spójrz, ja mieszkam w pałacu cedrowym, a Arka Boża mieszka w namiocie. Natan powiedział do króla: Uczyń wszystko, co zamierzasz w sercu, gdyż Pan jest z tobą. Lecz tej samej nocy Pan skierował do Natana następujące słowa: Idź i powiedz mojemu słudze Dawidowi, to mówi Pan: Czy ty zbudujesz mi dom na mieszkanie? Zabrałem cię z pastwiska, spośród owiec, abyś był władcą nad ludem moim, nad Izraelem. I byłem z tobą wszędzie, dokąd się udałeś. Wytraciłem przed tobą wszystkich twoich nieprzyjaciół. Dam ci sławę największych ludzi na ziemi. Wyznaczę miejsce mojemu ludowi, Izraelowi, i osadzę go tam, i będzie mieszkał na swoim miejscu, a nie poruszy się więcej, i ludzie nikczemni nie będą go już uciskać jak dawniej. Od czasu, kiedy ustanowiłem sędziów nad ludem moim izraelskim, obdarzyłem cię pokojem Ze wszystkimi wrogami. Tobie też Pan zapowiedział, że sam Pan dom ci zbuduje. Kiedy wypełnią się twoje dni i spoczniesz obok swych przodków, wtedy wzbudzę po tobie potomka twojego, który wyjdzie z twojej wnętrzności i utwierdzę jego królestwo. Ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Przede mną dom twój i twoje królestwo będzie trwać na wieki. Twój tron będzie utwierdzony na wieki. Oto słowo Boże. Dalej mamy czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, temu, który ma moc utwierdzić was zgodnie z Ewangelią i moim głoszeniem Jezusa Chrystusa, zgodnie z objawioną tajemnicą dla dawnych wieków ukrytą, teraz jednak ujawnioną, a przez pisma prorockie na rozkaz odwiecznego Boga wszystkim narodom obwieszczoną, dla skłonienia ich do posłuszeństwa wierze Bogu, który jedynie jest mądry. Przez Chrystusa niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Oto Słowo Boże. No i mamy jeszcze Ewangelię. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ciąży, w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo pańskie. No właśnie.
O to czytanie już się kilkukrotnie przewinęło gdzieś tu w jakichś liturgiach czy Eucharystiach. Dosyć mocno ono zapracowało u mnie. To znaczy miałem właśnie trochę wątpliwości, bo no, walczę z takimi no, projektami, nie? Które gdzieś tam się pojawiają w mojej głowie. I tak trochę nie wiem, czy to jest od Boga, czy to jest ode mnie. Z jednej strony wszystko wskazuje na to, że to jednak jest natchnienie z Ducha Świętego, ale pewności nie mam, bo nie mam jakichś takich, wiecie, czystych objawień. To wszystko przychodzi w jakichś takich intuicjach, pomysłach. A rozeznać jest to trudno, co przychodzi od Pana Boga, co przychodzi z naszego ciała, pomysłu. No i projekt, nad który siedzi w mojej głowie już od długiego, długiego czasu, też wiąże się z wieloma wątpliwościami, bo dotyczy to, chodzi o, mówiąc krótko, dobra, powiem, o co chodzi. Chodzi o to, że mam pomysł zrobienia komiksu z Ewangelii. Nie jest to łatwe, bo trzeba całą Ewangelię zsynchronizować, 4 ewangelistów. Poza tym trzeba to umieć dobrze narysować. No i <clears throat> to słowo, jakże się to stanie, skoro nie umiem rysować, skoro nie mam w tej chwili laptopa, którym bym mógł to wszystko porysować, takiego graficznego, w którym bym mógł to wszystko porysować, a mój poziom rysowania nie jest jakiś pozwalający komiks narysować, tak? Bo to trzeba rysować szybko, dokładnie, bardzo precyzyjnie. No i jakże się to stanie, skoro nie potrafię, nie? No i właśnie odpowiedź w tym słowie trochę przychodzi, żebym po prostu zaufał, zrobił to, co do mnie należy, czyli zrobił scenariusz, naszkicował plan, no po prostu żył słowem tym. A o resztę mam się nie martwić. Także to jest bardzo No w ogóle ten adwent to jest walka moja z pychą i w ogóle z moimi słabościami. Tak jak już chyba wspominałem w tamtym filmiku, że tracę trochę wiary, nie? Że jednak ufam sobie, nie Panu Bogu w walczeniu z różnymi sytuacjami w życiu. A nagrywam to w tej chwili po to, żeby wiedzieć, kiedy to nastąpiło i kiedy do tego wrócić, bo to doświadczenie tej wiary jednak jakieś mam, bo pozwoliła mi ta wiara na to, że Pan Bóg wyciągnął mnie już kiedyś z moich problemów, z moich grzechów i wyciągnął w sposób cudowny, nie? W sposób taki, gdzie przez lata walczyłem z nałogami i nagle pyk, jak ręką odjął, nie? W momencie, kiedy uwierzyłem. Natomiast wiara jest rzeczą bardzo kruchą, nie? Bardzo łatwo to stracić. Pycha zasłania wiarę, nie? Człowiek wchodzi w pychę i myśli, że to już zapomina, co dostał, nie? Zapomina trochę, co dostał i myśli sobie, a pewnie to ode mnie, nie? I tak właśnie tu chyba troszeczkę ten król Dawid w to troszkę wszedł, nie? Gdzie chciał Panu Bogu dom postawić, bo czuł, że dostał od Pana Boga i chciał się odwdzięczyć. Czuł, że to wszystko dostał od Pana Boga, chciał się odwdzięczyć i no, to jest śmieszne. Też pamiętam, jak właśnie kiedyś chciałem iść na pielgrzymkę, żeby Panu Bogu odwdzięczyć się za to, co dla mnie zrobił. Czyli no, handelek, nie? Handelek z Panem Bogiem. Myślę, że Dawid też tutaj troszeczkę chciał pohandlować z Panem Bogiem, żeby jakby odpłacić za to, co dostał. No ale mimo wszystko ten adwent uważam za bardzo dobry, udany, bo pokazał mi właśnie moją pychę, pokazał mi moją słabą wiarę. No a tutaj Paweł mówi o posłuszeństwie, nie? Ma być po prostu posłuszny. Wierzyć Panu Bogu, któremu On jest mądry, On wszystko potrafi powyprowadzać, żyć Słowem Bożym, żyć tą wiarą, jakoś tam próbować otworzyć się na to działanie. Ryć w tym słowie, ryć w tym słowie, może to ziarno padnie i coś z tego będzie, nie? Także na dziś to chyba tyle, co chciałem powiedzieć o tym słowie.
Jutro jeszcze, znaczy dzisiaj jeszcze myślę nagrać dwa filmy albo i trzy, no nie wiem, ile mi się uda, bo chciałbym jeszcze nagrać słowo z pasterki, no i słowo z dzisiejszej liturgii słowa, czyli z Bożego Narodzenia, nie? A to czwarta niedziela Adwentu za nami. No nagrałem z opóźnieniem, ale no naprawdę wczoraj musiałem lepić, znaczy no pomagać. No także co się będę tłumaczył, no po prostu zawaliłem, nie? Mam prokrastynację, <laughs> jakiś taki właśnie trudny z życiem słowem, ale już od nowego roku zaczynamy czytanie Słowa Bożego regularne, więc tym słowem mam nadzieję żyć, mam nadzieję ono będzie jakoś tam we mnie wzrastać i ten Pan Jezus, którego tutaj zwiastował anioł Maryi, że urodzi się w niej Jezus, tak? Tak samo właśnie wczoraj genialnie powiedział o tym kapłan, jak można też to rozumieć te słowa, że to nie chodzi tylko o Maryję, ale o każdego z nas, nie? Że w każdym z nas może się urodzić Jezus. I ona się pyta, jakże się we mnie ma urodzić Jezus? I my się możemy pytać, jakże ma się we mnie urodzić Jezus? No i anioł odpowiada. Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. I tak samo i u nas, jeżeli ma w nas wzrastać Jezus, to właśnie za sprawą Ducha Świętego i mocy Najwyższego, który to sprawi. Tak? Także no, mocne słowa i naprawdę, naprawdę pokazujące, że to wszystko jest genialnie powiązane i ten plan Boży jest naprawdę bardzo taki precyzyjny, nie? Tylko my w swoich ludzkim jakimś ograniczeniu nie jesteśmy w stanie go pojąć. Ale to słowo drąży, drąży i no tak trochę napełnia nas tą mądrością, nie? Żebyśmy to jakby rozumieli coś, co normalnie jest dla nas jakąś abstrakcją, żebyśmy to przyjmowali jako faktyczne działanie, bo rzeczywiście tak jest. We wspólnocie też możemy odkrywać, że ten Jezus rośnie w naszych braciach, nie? Żeby widzieć tego Jezusa w naszym bracie. Tak jak Elżbieta, tak? Powiedziała do Maryi, nie? Jak pobiegła później Maryja do Elżbiety, to też jakby zobaczyła, że matka mojego Pana, tak, przychodzi do mnie.
Wtedy w niej się też poruszyło. Także we wspólnocie się porusza jakby dziecię, nie? Znaczy tutaj akurat, no dobra, już zaczynam trochę mieszać, zaczynam trochę już po swojemu tam gadać, więc zatrzymajmy to. No i napełniajmy się tym duchem, żeby w nas wzrastał Jezus. Do zobaczenia później, bo mam nadzieję, że uda mi się nagrać jeszcze filmik. No wiem, że tego teraz nikt nie ogląda, ale może kiedyś zobaczy. Będzie to taki znacznik czasowy, kiedy to nastąpiło. Bo niestety jest tak, że do wielu rzeczy ciężko jest mi wrócić, jak to było, przypomnieć sobie, jak Pan Bóg działał w moim życiu, bo po prostu tego nie zapisywałem, nie? Często refleksja nad tym przychodzi później, a tutaj będzie jakby w tej pamięci telefonu, w pamięci tego internetu gdzieś tam zachowana i będę mógł łatwo do niej wrócić, co i jak i kiedy następowało w moim jakimś tam, w mojej drodze, nie? Do Pana Boga. No to do zobaczenia i wesołych świąt.